To czas na najnowsze fakty w RMF FM o 10. Magdalena Wojtoń i Tomasz Weryński.
Ogromna radość w sztabie Donalda Trumpa, który już zbiera gratulacje.
No, wszystko wskazuje na to, że właśnie kandydat republikanów zostanie 47. prezydentem Stanów Zjednoczonych.
W sztabie demokratów przejmująca cisza i wielki smutek.
Za chwilę w faktach RMF FM połączymy się z naszymi dziennikarzami.
W Waszyngtonie jest Paweł Żuchowski.
A w Palm Beach Tomasz Staniszewski. Za oceanem Donald Trump triumfuje, jest o krok, o 4 głosy elektorskie od tego, by powrócić do Białego Domu.
To specjalne wydanie faktów, które prowadzimy z Kopca Kościuszki w Krakowie, z naszego studia w Palm Beach oraz studia w Waszyngtonie.
W Palm Beach, które było świadkiem pierwszego powyborczego wystąpienia Donalda Trumpa, jest Tomasz Staniszewski. Witamy ponownie, Tomku. Z najważniejszych deklaracji, co usłyszeliśmy?
No na przykład to, że Trump chce zakończyć wojny, będziemy mieć silną armię, ale nie będzie wojen. Tak mówił kandydat republikanów i tutaj odniósł się do zarzutów stawianych przez swoich politycznych przeciwników w kampanii wyborczej.
They said, he will start a war. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars.
Mówili, że rozpoczniesz wojnę, ja ich nie rozpocznę, ja je powstrzymam. Tak deklaruje ten, który jest coraz bliżej powrotu do Białego Domu. Usłyszeliśmy też, że Trump zapieczętuje granice Ameryki, wyrzuceni imigranci będą mogli wrócić do USA już tylko legalnie. Kwestią zdrowia w jego gabinecie zajmie się Robert Kennedy Jr. Jeszcze w sierpniu, przypominam, niezależny kandydat na prezydenta, który ma ze sobą bagaż wspierania teorii spiskowych na temat szczepionek. Teraz ma być ekspertem od zdrowia. Z wyścigu prezydenckiego Kennedy wycofał się w sierpniu, by poprzeć Trumpa, zatem coś za coś. No jest też nowa gwiazda, na którą stawia Trump.
Let me tell you, we have a new star. A star is born, Elon.
Elon Musk, tak właśnie entuzjastycznie przyjęty tutaj w Palm Beach. On jest bohaterem tej kolejnej odsłony filmowej sagi, jak słyszeliśmy, Narodziny Gwiazdy, bez Lady Gagi, bez Bradley'a Coopera, z nową gwiazdą Partii Republikańskiej, która w administracji przyszłego prezydenta ma mieć ma się cięciem kosztów. No ale zanim to stanie się faktem, teraz Waszyngton i Paweł Żuchowski. Pawle, speaker Izby Reprezentantów Mike Johnson zameldował Donaldowi Trumpowi gotowość do natychmiastowego działania.
Tak, przypomnę, ten sam, który przez miesiące wstrzymywał pakiet pomocy dla Ukrainy, ale i dyskutował w kwestii zabezpieczenia granicy meksykańsko-amerykańskiej. Teraz, jak powiedziałeś, jest gotowy do natychmiastowego podjęcia pracy zgodnie z programem Trumpa America First. Poinformował, że Trump ma pełne wsparcie Partii Republikańskiej i zaznaczył, Donald Trump został naszym prezydentem elektem. Przenieśmy się więc ponownie na Florydę. Tomek, czy prezydent elekt opuścił już Convention Center?
No, Convention Center i ci, którzy tam długie godziny czekali na Trumpa, łapią teraz drugi oddech, a Donald Trump pewnie <laughs> właśnie korzysta z uroków swojej posiadłości Mar-a-Lago. Co prawda, Pawle, deszczowa noc dziś tutaj w Palm Beach, no ale pod dachem rezydencji w towarzystwie takich gości jak wspomniany już najbogatszy człowiek świata Elon Musk można snuć scenariusze na nieodległą przyszłość, no bo zaprzysiężenie nowego prezydenta 20 stycznia w Waszyngtonie. Dlatego teraz twoja kolej. Przeanalizujmy zatem kalendarium. Co będzie się dziać w najbliższych tygodniach?
Och, Waszyngton jest trochę jak Watykan, gdzie wszystko opisane jest tak, jak postępować po śmierci papieża. Tu w ciągu kilku dni swoją pracę rozpocznie zespół do spraw przejęcia władzy. Donald Trump zacznie otrzymywać dodatkowe informacje, w tym wywiadowcze, by rozpoczynając swoją prezydenturę wiedział, jaka jest sytuacja w kraju i na świecie. Powinien spotkać się z prezydentem, ale wiemy, że panowie się nie lubią, więc ten punkt prawdopodobnie zostanie pominięty. Do 11 grudnia władze stanów muszą wskazać zestaw elektorów, który będzie ich reprezentował w głosowaniu kolegium elektorów, które formalnie wybierze prezydenta. Elektorzy zbiorą się w stolicach swoich stanów 17 grudnia, by formalnie oddać swój głos na kandydatów na prezydenta. Potem musi to trafić do przewodniczącej Senatu, czyli obecnie Kamali Harris oraz archiwistki Stanów Zjednoczonych. Ta musi je otrzymać do 25 grudnia i musi je wysłać do 3 stycznia do Kongresu. Jeszcze jedna data, a w zasadzie dwie.
Mocno to skomplikowane.
<laughs> Wynik wyborów zostanie zatwierdzony 6 stycznia i jeszcze pozostaje zaprzysiężenie 20 stycznia na schodach Kapitolu.
No tego o ironii szturmowanego 6 stycznia 2021 roku przez zwolenników Donalda Trumpa. Szykuje się zatem wielki comeback do Waszyngtonu, no a my w tym specjalnym wydaniu faktów wracamy teraz do Krakowa.
Tak jest.
Dziękujemy panowie.
Dziękujemy, a teraz reakcje, polska reakcja do tego, o czym mówiliśmy przed momentem. Gratulacje, panie prezydencie Trump, zrobiłeś to, napisał na Platformie X prezydent Andrzej Duda.
Złożył gratulacje kandydatowi republikanów Donaldowi Trumpowi jeszcze przed ogłoszeniem oficjalnych wyników wyborów prezydenckich w USA.
No i to zrobił też Wołodymyr Zełenski.
Prezydent Ukrainy również pogratulował Trumpowi wygranej w amerykańskich wyborach. Gratulujemy imponującego zwycięstwa wyborczego, tak napisał w mediach społecznościowych.
Krzysztof Zasada z nami w Faktach RMF FM. Krzysztof, co jeszcze jest w tym wpisie?
Zełenski wspomina spotkanie z Trumpem podczas wizyty w USA we wrześniu, kiedy omawiali strategiczne partnerstwo Ukrainy i Stanów Zjednoczonych oraz plan zwycięstwa i sposoby zatrzymania rosyjskiej agresji. To spotkanie nazywa wspaniałym. Doceniam podejście prezydenta Trumpa do spraw globalnych oparte na zasadzie pokoju przez siłę, napisał ukraiński przywódca. Według niego to ta zasada może naprawdę przybliżyć sprawiedliwy pokój na Ukrainie. Jak dodał, z niecierpliwością czeka na erę silnych Stanów silnych Stanów Zjednoczonych pod zdeterminowanym przywództwem Trumpa. Liczy też na dalsze ponadpartyjne wsparcie jego kraju. Nie mogę się doczekać możliwości osobistego pogratulowania prezydentowi Trumpowi i omówienia sposobów wzmocnienia strategicznego partnerstwa Ukrainy z USA, zakończył wpis Zełenski.
Komentarz w Faktach RMF FM.
Kolejny komentarz. W faktach przenosimy się teraz do ambasady amerykańskiej w Warszawie. Dyplomaci zorganizowali śniadanie wyborcze.
Na miejscu jest nasz reporter Jakub Rybski. Jakubie, jakie nastroje?
Dzień dobry. Dyplomaci są już chyba pogodzeni ze zwycięstwem Donalda Trumpa, ale atmosfera na miejscu jest raczej pozytywna i uroczysta, jak przystało na święto demokracji. Oficjalną część wydarzenia rozpoczął sam ambasador Mark Brzeziński, który podkreślił, że jeśli to Trump zostanie prezydentem, Polacy mają pamiętać, że Amerykanin jest przyjacielem naszego kraju i powtórzył to trzykrotnie. Rozmawiałem dziś z Tonym Hauschem, przewodniczącym Amerykańskiej Izby Handlowej w Polsce, którego zapytałem o to, co prezydentura Trumpa może oznaczać dla Polski.
Stosunki między Polską i Stany Zjednoczone, jestem przekonany, zostaje bardzo silne, bo mamy bardzo głęboką i szeroką współpracę bezpieczeństwa i biznesu.
Tony Hausch dodał również, że Stany Zjednoczone pod rządami Trumpa będą prowadziły politykę dużo bardziej konserwatywną i bardziej skupioną na samych Stanach, zarówno pod względem bezpieczeństwa, jak i biznesu.
Jakub Rybski, dziękujemy. To specjalne wydanie Faktów RMF FM. Przypomnijmy, Donald Trump jest o krok od zwycięstwa, konkretnie o 4 głosy elektorskie od tego, by powrócić do Białego Domu.
Odsyłamy Was na naszą stronę w internecie rmf24.pl.
Tak jest, znajdziecie tam relację minuta po minucie.
Na bieżąco wszystko, co musicie teraz wiedzieć, najważniejsze informacje zza oceanu.
Polecamy też najnowsze wydanie Faktów RMF FM punktualnie o 11:00.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.